Maciej Orłoś, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na rozmowę o rumie. Moim i waszym gościem jest Krzysztof Piaseczny, pomysłodawca i założyciel projektu Rum Explorer. Krzysztofie, dziękuję, że przyjąłeś to zaproszenie.
Witam serdecznie.
Zacznijmy od definicji rumu. Czym jest rum? Co można nazwać rumem?
Znaczy, rum, bynajmniej w świetle przepisów Unii Europejskiej, żeby destylat można było nazwać rumem, musi spełnić trzy podstawowe warunki. Pierwszy warunek to jest taki, że nie może on mieć niższą zawartość niż 37,5% alkoholu. Drugi warunek to jedynym surowcem, który może posłużyć do jego wyprodukowania, to jest trzcina cukrowa, a konkretnie pochodne trzciny cukrowej. Mówimy tu o melasie, o syropie bądź soku. I trzeci warunek to, a już na pewno w Unii Europejskiej, to nie może destylat zawierać więcej niż 20 gramów na litr czystego alkoholu jakichkolwiek dodatków. Czy to są barwniki, czy to są cukry, cokolwiek by to nie było lub wszystkiego po trochu, nie może zawierać więcej niż 20 gramów. W każdym z tych przypadków, jeżeli któregoś z tych warunków nie spełni destylat, nie powinien, albo powinien z butelki zniknąć napis rum, albo powinien pojawić się dopisek spirit drink albo napój spirytusowy na bazie rumu.
No ale dzisiaj rozmawiamy o tym rumie, który tutaj mamy przed sobą na beczce. To jest Rum Double H Number One Wolf and Oak Distillery. Proszę bardzo. Co tutaj jest napisane z tyłu? Mamy krótką historię. To historia zamknięta w butelce, ten rum. Pierwszy rum Wolf and Oak Distillery, który powstał całkowicie w Polsce. Jest to rum z melasy z trzciny cukrowej z Zanzibaru. Proszę bardzo. To trochę tak egzotycznie brzmi.
No. Poniekąd, znaczy egzotycznie w tym sensie, że generalnie rum może być produkowany wszędzie tam, gdzie rośnie trzcina cukrowa, czyli w zasadzie na całym świecie, tak? Czy generalnie w strefie podzwrotnikowej i okołozwrotnikowej, natomiast w związku z tym, że istnieje coś takiego jak melasa i w związku z tym, że posiada ona właściwości doskonałe do transportu, no to rum może być produkowany w zasadzie wszędzie na świecie, nawet w krajach, gdzie ta trzcina cukrowa nie rośnie. Jego egzotyczność może wynikać też z tego, że Zanzibar nie jest głównym producentem melasy na świat. I to nie jest takie oczywiste, że jakiś rum został z melasy z Zanzibaru wyprodukowany. I może to świadczyć o jego pewnej wyjątkowości.
Mam taką propozycję. Wiesz, ja jeszcze tego rumu nie testowałem, nie próbowałem. Może zróbmy tak, że ja sobie teraz spróbuję, powiem Ci, co czuję, A ty to skomentujesz. Możemy tak zrobić?
Okej.
To są dwa kieliszki teraz, od którego zacząć?
Wiesz co, pierwszy z tych kieliszków, pierwszy prawy dla Ciebie, tam gdzie jest mniej, to jest kieliszek, który zawiera płyn z pierwszej maturacji, bo też trzeba o tym powiedzieć, że ten rum jest poddany podwójnej maturacji i to jest destylat, który był po pierwszej maturacji, a ten drugi destylat jest destylatem już po tej drugiej maturacji.
Ten? Mhm. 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 Dobrze.
I to jest, warto na to spojrzeć przez pryzmat tego, co dana beczka mogła mu od siebie faktycznie dać.
Dobrze, to ja mówię teraz. Wiesz, tak mi się wydaje, że czuję tutaj trzcinę cukrową.
<laughs>
<laughs> Ale nie wiem. O. Nie umiem mówić o smakach, powiem Ci. Ciężko też z zapachami. To jest to trudne do ujęcia w słowach. Ja mogę powiedzieć, że czuć moc, jest moc, jest to wyraziste i czuję pewnego rodzaju świeżość w tym. I w ogóle mnie nie tak nie zadziałało tak przytykająco, że tak powiem.
Wiesz co, tą świeżość to na pewno możesz czuć z powodu beczki, która została do tego wykorzystana, bo w tym przypadku do tej pierwszej maturacji została wykorzystana beczka z białego europejskiego dębu, w której nie leżał wcześniej żaden destylat i ta beczka na potrzeby tego procesu została bardzo mocno wypalona, bardzo mocno skarbonizowana, co dało właśnie temu, zapewniło temu destylatowi właśnie tą świeżość, o której mówisz, <clears throat> trochę tej lekkości, natomiast wyposażyła go we wszystkie takie charakterystyczne dla tego trunku profile typu wanilia, karmel.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy to czuję, że teraz tak może to jest siła teraz podpowiedzi,
No tak, to teraz jest sugestia i ja powiem, a oczywiście wanilia, nie.
ale rzeczywiście tej wanilii czuć, karmelu. Jest on lekki,
Mhm.
taki trochę bym powiedział, że nawet bimberkowaty, ale to w dalszym ciągu wynika z tego, że miała ta beczka taki charakter, a nie inny.
Mhm. No dobrze, a teraz jeśli chodzi o ten drugi kieliszek, to tutaj mamy...
I ten destylat po tej beczce z świeżej z białego dębu, mocno wypalonej, destylat został przelany do beczki po białym, słodkim winie z winnicy Saganum bodajże, z Żagania.
Tak. Mhm.
No i ta beczka potem, leżała w piwnicach klasztoru, który w tym Żaganiu się znajduje, zapewniając jej taki stały mikroklimat, w sensie takim, że tam stała temperatura, ciśnienie,
Mhm. Mm.
wilgotność, tak? Dając temu płynowi jakby to, co powinna oddać, tak? I tutaj w tym drugim destylacie to spróbuj, czy coś ci tutaj dochodzi.
No ja już tutaj w zapachu czuję, że mi coś dochodzi.
Pełnego.
Trudno powiedzieć, trudno mi powiedzieć.
Precyzyjniej, ale tak mi się wydaje, że to było bardziej, że to jest bardziej wytrawne, bardziej szlachetne niż delikatniejsze jeszcze.
<clears throat> Znaczy, jest pewna głębia, tak? On przez to, że w tej beczce po tym winie był ten rum, to dodało mu takiej głębi, troszeczkę dochodzi rodzynek, tych takich białych rodzynek i trochę gdzieś tam winogron na dalszym nosie. Natomiast rzeczywiście ta druga maturacja dodała jej tej łagodności, pogłębiła ją troszeczkę, którą, co ty możesz właśnie odbierać jako, jak ty to mówiłeś?
Ja mówiłem, że szlachetnie. Szlachetnie na pewno.
No generalnie tak to można, znaczy na pewno go bardziej ułożyła. To bez wątpienia mamy dużo, moim zdaniem dużo fajniejszy profil niż z tej pierwszej maturacji.
Okej.
Czyli ja oceniam, że ta druga maturacja na pewno się powiodła fajnie.
Świetnie. To mam dla Was taką wiadomość, że gdybyście chcieli spróbować tego rumu, to trzeba się zgłosić do Łukasza Kudły, który jest właścicielem tej beczki, ale można zrobić to przeze mnie, czyli napisać do mnie i ja to jakoś tam wynegocjuję z Łukaszem. maciej@wolfoak.pl. Także piszcie w tej sprawie, zresztą nie tylko w tej sprawie. Jeszcze przy okazji przypomnę, że produkty od Wolf and Oak możecie znaleźć w sklepach sieci Auchan w całej Polsce, a także w sklepach specjalistycznych. Krzysztofie, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę o rumie.
Bronkowi dziękuję bardzo. Dzięki.